Ile kosztuje B M W R tysiąc dwieście G S z U S A? Zgłosił się do mnie klient, który marzył o zakupie tego motocykla. W Polsce ceny tego modelu są bardzo wysokie, dlatego decyzja padła na zakup z U S A. Udało mi się upolować wersję Adventure, która różni się od wersji podstawowej większym zbiornikiem paliwa, gmolami, większym skokiem zawieszenia o dwa centymetry oraz felgami, które są szprychowane. Motocykl przyjechał z małymi uszkodzeniami, z którymi szybko sobie poradzimy i lada moment będzie gotowy do jazdy. To za ile można kupić ten model? Podstawową wersję z rocznika dwa tysiące szesnastego kupicie już od trzydziestu trzech tysięcy złotych pod dom. Nowszy model z roku dwa tysiące dziewiętnastego kupicie już od czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem motocykla z U S A, to wejdź na copart kropka com.